Witamy serdecznie. Podcast Tylko Ekstraklasa, podcast Europejskie Puchary, tuż przed meczami z Jagiellonii i Legii. Jagiellonia będzie grać z Celje, natomiast Legia będzie grać z Omonią, oba mecze na wyjeździe. O tym oraz o tym, co się wydarzyło w poprzedniej kolejce, porozmawiałem sobie z Krystianem Mazurem standardowo. Cześć Krystian.
Witam Was bardzo serdecznie.
Jak Ci się podoba sytuacja polskich zespołów w europejskich pucharach, jeśli chodzi o tabelę? <laughs>
No, powiem Ci tak, lepszej być nie mogło i nikt w naj-, naj-, najbardziej optymistycznych scenariuszach, scenariuszach tego nie zakładał.
Otóż nie zgadzam się z tobą, bo lepiej być mogło. Byśmy mogli być przed Chelsea. Natomiast co się nie odwlecze, to co się tam nie odwlecze, to się może dzisiaj wydarzy po prostu, bo wygląda na to, że ta kolejka będzie gdzieś tam kluczową pod kątem ewentu- ewentualnej walki o top osiem dla obu drużyn i być może też walki o pierwsze, pierwszą pozycję w tabeli, bo Chelsea ma chyba najmocniejszego rywala, Heidenheim. <laughs> Wiadomo, że Chelsea będzie zdecydowanym faworytem, natomiast Polacy, polskie drużyny upatrują szansę na ewentualną potencjalną stratę punktów Anglików. Natomiast oba mecze na wyjeździe gra właśnie Legia i Jagiellonia, tak jak wspomniałem. Najpierw spotkanie omówmy z Celje, czyli mistrzami Słowenii ostatnimi. Jagiellonia według mnie będzie dalej faworytem, mimo to, że gra u nich. Natomiast jak ty, jak ty widzisz, zapatrujesz się na to spotkanie?
No myślę, że drużyna, która dostaje pięć zero od Slovana Bratysława, to nie jest jakimś wielkim wyznacznikiem i wielkim przeciwnikiem. Aczkolwiek mogę się wy-, my-, mylić, bo jest choćby porażka dwa jeden z Realem Betis, czy pięć jeden z, wygrana z Basaksehirem Krzysztofa Piątka.
Właśnie miałem mówić, że mówię, że pięć zero dostali, ale miałem ci skontrować, że pięć jeden wygrali z Basaksehirem, nie?
Tak. Je-, jedyny dwumecz w dwudziestym pierwszym wieku, który grali z polską drużyną, to był ze Śląskiem Wrocław, przegrana jeden do czterech dwumeczów w ramach Ligi Europy, więc myślę, że Jagiellonia powinna.
<laughs> Kiedy to było? Jakoś z pięć dziesięć lat temu, nie? Jakoś tak.
dwa tysiące piętnasty rok, jeśli się nie mylę, coś koło tego.
No, to tak plus minus.
Więc Celje to taka, y, można powiedzieć, zespół biłby się o utrzymanie w Ekstraklasie, tak powiem.
Według mnie to taki mocny średniak ligowy, taka troszkę mocniejsza Puszcza Niepołomice. <laughs> Natomiast nie ma co lekceważyć rzeczywiście rywali. Obecnie mają dwudzieste miejsce w tabeli i trzy punkty. Natomiast według mnie, nawet jeżeli przegrają z Jagiellonią, to będą mieli spore szanse na potencjalny top dwadzieścia cztery, bo grają z Pafos i The New Saints, więc wydaje mi się, że tam będą faworytami. Więc nie mają nożu, noża na gardle. Obecnie zajmują też czwarte miejsce w tabeli mm, swojej ligi. Jeśli chodzi o Jagiellonię, Jagiellonia zagra bez Tarasa Romańczuka, kontuzjowanego po kadrze. E, wiadomo, że gdzieś tam trener Siemieniec będzie szył w środku pola, bo ważne jest e, w europejskich pucharach, przynajmniej zauważyłem, żeby gdzieś ta defensywa bardzo dobrze funkcjonowała w Jagiellonii. Pewnie zagra Jarek Kubicki w środku pola, żeby to troszkę tam przypresować, przydef- lepiej tą defensywę tak jakby pilnować. Natomiast jeśli chodzi o właśnie rywali i wygląda na to, że to no wiadomo, no nie jest to wysoka półka, Liga Konferencji jest dla nas łaskawa w tym roku i gdzieś tam wydaje mi się, że powinni wymęczyć te trzy punkty. Natomiast jakie jest twoje zdanie? <laughs>
No, powinni, no Jagiellonia powinna wygrać. Ogólnie ze słoweńskimi y, drużynami bardzo dobrze nam i, i szło w historii. Na osiem pojedynków, osiem zwycięstw i oby po tym meczu było dziewiąta wygrana, bo innego scenariusza nie widzę.
No i jeżeli będzie kolejna wygrana Jagiellonii w tym spotkaniu, to będzie ona już bardzo blisko. Można powiedzieć, że będzie można już planować te top osiem, bo będą, będzie dwanaście punktów. W przypadku Legii też tak może być oczywiście. Natomiast z tego, co czytałem, no to tak trzynaście punktów przy ich bilansie bramkowym powinno dać te top osiem, więc na ostatnie dwa spotkania, gdzie Jagiellonia ma spotkanie między innymi z Mladą Bolesław i drugą słoweńską drużyną, czyli Olimpią Lublana. Wydaje się, że tam co najmniej jeden remis powinien być. Natomiast my dalej walczymy o top piętnaście, top czternaście europejskich pucharów.
O ranking.
Ranking jest dla nas ważny i gdzieś tam to wszystko jest w zasięgu ręki, no ale potrzeba punktowania w tej fazie ligowej obu naszych zespołów, no bo w pucharówce może być różnie, w zależności od tego oczywiście, na jakie drużyny trafimy. Eee, przyszedł taki okres w europejskich pucharach, który w europejskiej, w polskiej piłce, gdzie europejskie puchary i polskie zespoły lepiej grają. Czasami się tak zdarza w historii naszej piłki, że wtedy zawsze kadra jest gorsza, a gdy słaba jest po-, polska klubowa, że tak powiem, polska piłka klubowa, no to wtedy kadra jest lepsza i teraz mam wrażenie, że znowu się to zamieniło troszeczkę tak jak to było tam, nie wiem, dziesięć piętnaście lat temu, jak między innymi Wisła kiedyś grała. Także, a polska reprezentacja dzisiaj, nie wiem czy czytałeś, spadła na trzydzieste piąte miejsce w rankingu FIFA, cztery miejsca w dół.
Lecimy coraz niżej.
<laughs> No, natomiast przejdźmy do Omonii Nikozja i Legii Warszawa. E, Omonia Nikozja, trzecia drużyna poprzedniego sezonu, trzecia drużyna obecnie. Mm, ma w swoim składzie Polaków. Stępińskiego, Musiałowskiego. Też widzę, że z rodowodem ekstraklasowym Masuras, Grek, prawy obrońca, dawny zawodnik Górnika i Miedzi. Co sądzisz o Omonii? Czy według Ciebie to będzie najmocniejszy rywal, nie licząc Betisu w tej fazie ligowej dla Legii?
Uważam, że na pewno bardzo niewygodny przeciwnik, patrząc pod uwagę, że gramy na wyjeździe, a na Cyprze polskim zespołom grało się bardzo średnio.
Między innymi ja, ja, ja przynajmniej pamiętam Apoel Nikozję i Wisłę Kraków tam z dawnych lat, piętnaście dwadzieścia lat temu.
Legia, War- Legia Warszawa, Legia Warszawa ma świeże wspomnienia, bo przypomnijmy, porażka dwa zero w eliminacjach do Ligi Mistrzów dwa tysiące dwudziestego dwa tysiące dwudziestego pierwszego po dogrywce. No wtedy tam różne wałki były sędziowskie, ale no koniec końców to Legia odpadła i pożegnała się z marzeniami o europejskich pucharach w najwyższej klasie, jakiej można, czyli Lidze Mistrzów. No zobaczymy, jak będzie teraz. No teraz Legia będzie miała ciężko, ale nie,
Ale też będzie faworytem, nie? Tego spotkania.
no właśnie nie będzie.
Według ciebie nie będzie. Według mnie dalej będzie.
No nie, w ogóle w dwudziestym pierwszym wieku żaden polski klub na Cyprze nie wygrał.
Okej. No zawsze jakaś tam passa musi się skończyć, to po pierwsze. Po drugie, no Legia jest w dobrej formie, tak jak i Jagiellonia zresztą. E, wiadomo, no cypryjski grunt nie jest zbyt dobry dla nas i nam się tam ciężko gra. Teraz wiadomo, zimą jest troszeczkę łatwiej, no bo tam powiedzmy jest ok, temperatura fajna do grania, przyjemna. E, Omonia podobnie jak i Celje, trzy punkty, dwudzieste pierwsze miejsce w tabeli, przegrali z Gentem zero jeden, z Het zero dwa i cztery zero pokonali Wikingura, a przed nimi jeszcze spotkania z Borac Banja Luka i z Rapidem Wiedeń, czyli tutaj troszeczkę bardziej nóż na gardle mają Cypryjczycy, no bo o ile y, Bośniaków według mnie są w stanie pokonać, tak z Rapidem Wiedeń raczej nie wygrają, więc tutaj będą walczyć o jakieś punkty w dzisiejszym spotkaniu z Legią. Natomiast według Ciebie jaką rolę będą grały polskie akcenty, że tak powiem, o których wcześniej wspominałem w tym spotkaniu przeciwko Legii? Czy oni będą grali w podstawowym składzie na przykład, według Ciebie?
E, jeśli chodzi o Stępińskiego, to mi się zdaje, że tak. Jeśli chodzi o Musiałowskiego, to są małe szanse, żeby wszedł z ławki.
Ławka.
Ciekawe, czy wejdzie Jovetic też z ławki, legenda.
No właśnie tak, miałem też wspomnieć, że to legenda, która, głośne nazwisko, które przyszło, ale to już jest gość, który odcina kupony, nie? Znaczy nie, on w ogóle czy, dzisiaj czytałem, że on chyba ma jakiś uraz, że może nie zagrać w ogóle.
Tak.
Też, też coś takiego czytałem.
No zobaczymy, jak to będzie. Na pewno niewygodny przeciwnik, niewygodny teren, no i Legia. Najważniejsze, żeby nie przegrać, tak powiem.
Czyli liczysz na co najmniej remis?
Tak.
Ja też remis bym oczywiście brał w ciemno, bo według mnie no to będzie dobry wynik, bo to jest według mnie drugi najmocniej, najtrudniejszy mecz w fazie ligowej po Betisie oczywiście dla Legii.
Co innego, gdyby u siebie grali. Co innego, gdyby Legia u siebie grała.
Tak, tak, no ale tak jak mówię, no to jest drugi naj, najtrudniejsze spotkanie po Betisie według mnie, bo nawet spotkania z Lugano czy Djurgården nie, powin, nie powinny aż tak trudne być dla legionistów. Natomiast sama Legia, no ostatnio yy, wygrali z Cracovią, troszeczkę tam im sędzia pomógł też, wcześniej <laughs> wysoka porażka z Lechem. Natomiast dalej Legia według mnie na tyle dobrej formie, że powinna sobie w tych europejskich pucharach radzić, ale jej największym problemem jest krótka ławka.
E, ostatnio Jurgen Elitim wrócił do treningu. Zobaczymy, czy będzie dostępny teraz na Cypr, czy na li- w kontekście ligi się przyda, więc na pewno bardzo ważna wiadomość dla Legii. No zobaczymy, jak to się ukształtuje, jeśli chodzi o kadrę, bo wiadomo, że Zmagają się z kontuzjami, mają swoje problemy, ale jakoś im to idzie.
Jakoś im to idzie, a natomiast Gonzalo Feio no, cały czas gra praktycznie tą jedną jedenastką, no bo no, nie ma zmienników też, a to ci jego zmiennicy typu Nsame, no to są tragiczni. Reszta to Urbański, Ziółkowski, no to młode chłopaki, no to wiadomo, że też ich się nie wrzuci na głęboką wodę. No a ten podstawowy skład, no jakoś sobie tam radzi, no ale no, muszą już być zmęczeni tym sezonem, bo też tam chyba nie przekładali, z tego co pamiętam, spotkań w, no, latem w trakcie eliminacji, więc oni wszystko od deski do deski praktycznie jadą. Kiedyś według mnie musi to wyjść bokiem. Pytanie, jak za bardzo...
No wyszło z Lechem.
No wyszło z Lechem, ale według mnie też może wyjść tak jakby w, euro-, w europejskich pucharach, więc póki tak jakby karta żre, kar-, jest dobra karta tak jakby w tych pucharach, no to powinni pompować tych punktów ile się da, żeby no też mieć te co najmniej trzynaście, nie?
Tak mówi Paweł Wszołek.
Na koniec, bo to wtedy e, dużo da, e, pod kątem rankingu przede wszystkim. E, no i na koniec myślę, że sobie zatypujemy te dwa spotkania. Jakie wyniki byś obstawił w tych dwóch meczach naszych drużyn?
Mi się zdaje, że trzy jeden Jagiellonia i jeden jeden Legia.
dwa jeden Jagiellonia, jeden jeden Legia, też bym coś podobnego obstawił. Zobaczymy, czy będziemy mieli rację, czy znowu nasze drużyny się popiszą i znowu będą super mecze. Po cichu oczywiście na to liczymy, bo wydaje się, że jest na to spora też szansa wbrew pozorom. No i myślę, że to tyle, jeśli chodzi o europejskie puchary i kolejkę numer cztery, z tego co pamiętam, tak, to czwarta kolejka. Trzymamy kciuki, trzymam kciuki za piętnaste miejsce, nawet czternaste w europejskich pucharach, które daje nam jeszcze więcej. Dzięki, Krystian, za rozmowę.
Dzięki wielkie i pożegnam się zdaniem, że są super piątki w Ekstraklasie i też są super czwartki w europejskich pucharach. Do usłyszenia.
I tym, i tym pozytywnym akcentem kończymy. Dzięki, na razie, cześć.